Zgłoszenie się przedstawiciela PR Katowice. PR Katowice i to będzie już komplet i będziemy mogli rozpoczynać uroczystość zakończenia naszych Mistrzostw Polski w piłce nożnej kolejarzy. Tutaj w tym turnieju nie ma przegranych, wszyscy są zwycięzcami. Proszę bardzo, tutaj pan prezydent wręcza, jest przedstawiciel ze Szczecina. Wszystkie zespoły wyjeżdżają z pamiątką. Każdy zespół otrzyma puchar. CT Północny, CT Śląski i równolegle CT Wielko i CT Wschodni. Na miejscu ósmym CT Zachodniopomorski. Siódme miejsce PR Opole. Szóste miejsce Północny Intercity. I miejsce piąte CT Południowy. I teraz miejsce czwarte Intercity Południowy.
I teraz, proszę Państwa, wyróżnienia indywidualne. Puchar dla najlepszego bramkarza turnieju. A zdobył go Marek Szwal, Intercity Południowy Kraków. A kto wręcza? Mieczysław Kubiszyn, gospodarz imprezy. On wręcza ten puchar. A teraz najlepszy zawodnik turnieju. Kto został najlepszym? A więc Grzegorz Włoch, Wagrem Kluczbork, najlepszy zawodnik naszych mistrzostw. Prezes Intercity. Janusz Malinowski, prezes Intercity. Najlepszy zawodnik turnieju. I kolejna dekoracja indywidualna. Król Strzelców. Wagrem Kluczbork, Ryszard Krajcer, 10 bramek. Robert Nowakowski, członek zarządu przewozów regionalnych. On wręczy ten puchar. 10 bramek Ryszarda Krajcera. I puchar Fair Play dla zespołu CT Południowy, Nowy Sącz. Zespół jest puchar Fair Play. A kto go wręczy? Może pan prezydent? A jest pan burmistrz. Bardzo zapraszamy pana burmistrza miasta Kluczborka, Jarosław Chmielarz. Puchar Fair Play. Jeszcze jest puchar niespodzianka ufundowany przez zespół czeski, to jest Patera. Cena, tak to po czesku, cena Fair Play Kluczbork dla najlepszej drużyny. CT Zachodniopomorski Szczecin. Drużyna Fair Play, a wręczy prezydent Związku Czech, Petr Czech. Proszę, piękna patera.
I teraz przechodzimy do wręczania nagród. Cały zespół. Brązowy medal Mistrzostw Polski, medale proszę, wręczają tutaj. Najpierw medale. Ja poproszę wszystkich tutaj najważniejszych, którzy przybyli, aby wręczyli, pomogli wręczyć. No i puchar za trzecie miejsce dyrektora Śląskiego Zakładu Spółki. Dyrektor zakładu pan Zenon Zemła. On wręcza swój puchar trzecie miejsce. I teraz miejsce medale srebrne, miejsce drugie. Ekipa czeska dwa razy zdobywała ten puchar, a tutaj w Kluczborku powinęła im się trzy razy. Teraz prezydent mi podpowiada, że trzy razy zdobywała. I puchar prezesa PKP Cargo SA wręcza Wojciech Balczun, prezes. I medale srebrne. No i dziękujemy ekipie z Czech. To jest reprezentacja Czech. Przypomnę, trzy razy zdobywała i teraz żegna się z Kluczborkiem, żegna się z Polską. Jeszcze gratulacje, indywidualne uściski.
Na czele prezes Wagremu Jan Kowalik, mówiłem o nim, najstarszy uczestnik turnieju, 64 lata. A jak ganiał, to wszyscy widzieliśmy. I puchar wręcza prezydent Leszek Miętek. Najpierw puchar, a później te złote medale. I szanowni Państwo, przy dźwiękach tej melodii żegnamy się z Kluczborkiem.
Kręci fabularny.